Jestem w tej chwili na ulicy Ukłańskiego, dojeżdżam do skrzyżowania z Aleją Zagłębia Dąbrowskiego. No i biorąc pod uwagę fakt, że przewożę dzisiaj uprawnioną osobę niepełnosprawną, więc mogę sobie przez wyłączony odcinek, wyłączony z ruchu odcinek Alei Zagłębia Dąbrowskiego przejechać. No jedź, przecież ty masz pierwszeństwo. No niestety, jak widać, jazda na pamięć tutaj cały czas. Ruch wahadłowy, jak widać, jedna jezdnia w tej chwili Alei Zagłębia Dąbrowskiego jest wykorzystywana tylko. Natomiast jak widać tutaj na samym skrzyżowaniu, no jazda na pamięć po prostu i tyle. No, nie patrzymy na znaki, a pierwszeństwo to jest na wprost od dworca do Intermarché. Więc Aleja Zagłębia Dąbrowskiego jest tutaj podporządkowana w tej chwili. No i oczywiście tutaj mamy teraz stop. A więc trzeba się zatrzymać, ustąpić tym z lewej i dopiero możemy sobie jechać w kierunku przez nas obranym. Ja w tym momencie jadę w stronę ulicy Wybickiego.